Witam Was, przyjaciele, w kolejnym, jedenastym już odcinku naszego cyklu, który nosi tytuł Prawda jest jedna. W ramach tego cyklu, przypomnę po raz kolejny, może, być może część z Was ogląda nasz cykl po raz pierwszy. Celem tego cyklu jest udzielenie odpowiedzi na ważne pytania. Odpowiedzi zwięzłych, krótkich, treściwych, ale przede wszystkim to, co najważniejsze, to prawdziwych. Prawdziwych. I teraz dalej, te informacje, które uzyskasz tutaj w ramach tego cyklu, powinny być dla Ciebie jakby inspiracją do dalszego zgłębiania tematu w ramach szeroko dostępnych nauczań naszej Federacji Apostolskiej, e, Kościół Chrześcijan Pełnej Ewangelii, Obóz Boży. Tu dostaniesz prawidłową informację, prawidłową odpowiedź, dostaniesz inspirację też do tego, jak dalej w ramach e, nauczań, które wyczerpują już e, dane tematy, zgłębiać te zagadnienia i budować, budować swoje życie. W dniu dzisiejszym <clears throat> będziemy udzielali odpowiedzi na pytanie, czy modlitwa innymi językami jest od diabła. Niejednokrotnie bowiem spotykam się z taką postawą, tak, z takimi sformułowaniami, więc myślę, że jest to istotne, aby ten temat nadać mu jakby prawidłowy, prawidłowy kierunek interpretacji i to z Bożej perspektywy. W moim życiu było podobnie, ponieważ kiedy ja byłem w procesie nawracania się, tak, i, i, i kiedy głoszono mi e, pełną Ewangelię, pamiętam, jedna z osób, która głosiła mi, modliła się innymi językami. Ja kompletnie tego nie rozumiałem, byłem nawet, powiedziałbym, trochę spięty. Pamiętam, wróciłem do domu i zacząłem sobie w Google'ach wpisywać jakieś wersety czy frazy, które ja wtedy usłyszałem i próbowałem doszukać się e, jakiegoś sensu czy, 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 czy głębszego, którego nie znalazłem, ale wynikało też jakby to właśnie z braku wiedzy, z braku jakby podstawowych informacji w ogóle, czy jest coś takiego jak modlitwa innymi językami, skąd ona jest i po co, po co ona jest. Więc w, w dniu dzisiejszym nadchodzi czas, aby, aby powiedzieć, jaka jest e, prawda w tym temacie. Z tym, z czym ja się spotykam, ale myślę, że również większość naszego społeczeństwa, to są takie e, dwa, e, nazwijmy to rowy, dotyczące odpowiedzi na to pytanie. Jeden absolutnie twierdzi, że to jest coś chorego, to jest coś demonicznego, na pewno stoi za tym diabeł i modlitwy innymi językami na pewno są od diabła, nie dotykajcie, uciekajcie od ludzi, którzy w ogóle czymś takim się zajmują. To jest jeden z rowów, który gdzieś tam występuje. Drugi z kolei bardzo mocno spłycił zagadnienie dotyczące modlitwy innymi językami, jakby źródła tego, czym to jest, po co to jest, więc oba, oba są niewłaściwe i, i, i będę chciał wam dzisiaj pokazać prawdę w tym, w tym obszarze. Przytoczę trochę słowa z Biblii. Na początek Dzieje Apostolskie przeczytam dwa fragmenty, jeden krótszy i jeden e, troszeczkę dłuższy. Najpierw pierwszy rozdział i słowa Jezusa wypowiedziane, zapisane tutaj wersety siedem, siedem, dziewięć. I rzekł do nich Jezus: nie wasza to, nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec w mocy swojej ustanowił. Ale weźmiecie moc, oryginał, to mówiłem w poprzednim odcinku, mówi tak naprawdę potęgę, siłę, moc, zdolność i możliwości. Tak weźmiecie to potęgę, moc, siłę, zdolności i możliwości Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi, tak? I gdy to powiedział, a oni patrzyli, został uniesiony w górę i obłok wziął go sprzed ich oczu. To są ostatnie słowa Jezusa w ciele wypowiedziane tutaj na ziemi, już po Jego zmartwychwstaniu oczywiście, i następnie Jezus zostaje jakby zabrany do, do nieba. Uczniowie i apostołowie zostają sami, oczekują wypełnienia modlitwy, trwają jednomyślnie w modlitwie. I teraz przechodzimy do fragmentu opisanego w drugim rozdziale. A gdy nadszedł dzień Zielonych Świąt, byli wszyscy razem na jednym miejscu. I powstał nagle z nieba szum, jakby wiejącego gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, gdzie siedzieli. I ukazały im się języki, jakby z ognia, które się rozdzieliły i usiadły na każdym z nich. I napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami tak, jak im Duch poddawał. A przebywali w Jerozolimie Żydzi, mężowie nabożni spośród wszystkich ludów, jakie są pod niebem. Gdy więc powstał ten szum, zgromadził się tłum i zatrwożył się, bo każdy słyszał ich, mówiąc w swoim języku. I zdumieli się i dziwili, mówiąc: czyż oto wszyscy ci, którzy mówią, nie są Galilejczykami? Jakże więc to jest, że słyszymy każdy z nas swój własny język, w którym urodziliśmy się? Partowie i Medowie i Elamici i mieszkańcy Mezopotamii, Judei i Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii, Pamfilii, Egiptu i części Libii, położonej obok Cyreny, i przychodnie rzymscy, zarówno Żydzi jak prozelici, Kreteńczycy i Arabowie, słyszymy ich, jak w naszych językach głoszą wielkie dzieła Boże. Zdumieli się wtedy wszyscy i będąc w niepewności mówili jeden do drugiego: cóż to ma znaczyć? Inni zaś drwiąc mówili: młodym winem się upili. Przyjaciele, widzimy tutaj, że Modlitwa innymi językami zawsze wywołała podziały i zawsze wywołała e, spo, e, sporo, sporo emocji, tak? Widzimy też tutaj jakby głębię i, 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 i sens. Ci ludzie, ci uczniowie apostołowie oczekujący wypełnienia obietnicy, wierzący ludzie, wierzący w to, że ona się napełni, wzięli moc Ducha Świętego, kiedy zstąpił na nich. Jednym ze znaków towarzyszących temu, tak, było to, co tu jakby jest zobrazowane właśnie w postaci jakby tych języków i oni zaczęli się modlić innymi językami, językami, których nie znali po ludzku, nie znali wskutek swoich jakby naturalnych doświadczeń, naturalnych predyspozycji i możliwości, ale wielbili Boga w tych językach, głosząc wspaniałe, wielkie dzieła Boże, a ludzie inni, którzy byli zgromadzeni i którzy znali te swoje języki, tak, bo oni się gromadzili w Jerozolimie z różnych jakby części, e, części ziemi czy, czy części świata, rozpoznawali, że ci ludzie, którzy są Galilejczykami, tak, znają nagle, nagle rozpoczęli znać ich języki, nie wiadomo skąd, bo to było nie, nie, niemożliwe kulturowo, to nie było możliwe w żaden sposób, i że ogłaszają dzieła, wielkie dzieła Boga e, w ich językach. A więc pierwsza rzecz, przyjaciele, którą należy jakby wyraźnie powiedzieć. Modlitwa innymi językami nie jest od diabła. Nie jest od diabła. Modlitwa innymi językami to modlitwa ducha. Nie pochodzi ona od diabła. Ci ludzie, ci, którzy byli zgromadzeni, tam słowa mówi na początku, że tam było sto dwadzieścia osób, które oczekiwało w ogóle wypełnienia tej obietnicy i to oni po zmartwychwstaniu w niebo wstąpienia Jezusa jakby tworzyli tą pierwszą, pierwszą społeczność, tak? I to oni, tak, zostali ochrzczeni Duchem Świętym. To, co czytałem na początku, ale weźmiecie moc, potęgę, siłę, tak, zdolności i możliwości sam, Boga samego. Modlitwa innymi językami była jednym, jednym ze znaków temu towarzyszących. Przyjaciele, przeczytam jeszcze jeden fragment, który jest e, istotny, a może w zasadzie zacytuję tylko określone sformułowania, co w ogóle apostoł Paweł mówi na temat w ogóle modlitwy e, innymi językami. Pierwszy list do Koryntian, czternasty rozdział, drugi werset. Bo kto językami mówi, tak? Nie dla ludzi mówi, lecz dla Boga. Tak? Ludzie tego nie rozumieją, nikt go bowiem nie rozumie, ale on w mocy ducha rzeczy tajemne wygłasza.
Modlitwa innymi językami to modlitwa ducha. To jeden z rodzajów modlitwy człowieka wierzącego. Kto językami mówi nie dla ludzi, mówi lecz dla Boga. Nikt go bowiem nie rozumie, ale on w mocy, w mocy ducha rzeczy tajemne e, wygłasza. I dalej Paweł mówi jeszcze, co Paweł mówi też jakby o swoim życiu, apostoł Paweł. Bo jeśli się modlę, tak, mówiąc językami, duch mój się modli, ale rozum mój tego nie przyswaja. Cóż wtedy? Będę się modlił duchem, będę się modlił i rozumem. Będę śpiewał duchem, będę też śpiewał i rozumem. Nie da się intelektualnie zrozumieć, wytłumaczyć rozumem modlitwy ducha. Człowiek jest w stanie, jest być w stanie permanentnej modlitwy właśnie między innymi dzięki modlitwie ducha. Twój umysł może być skoncentrowany na pewnej pracy, którą wykonujesz. Nie jesteś w stanie się na tym skupić, nawet nie jesteś w stanie zrozumieć, jakie dzieła w tym momencie wygłaszasz, bo to jakby nie musi w tym momencie nawet obciążać twojego umysłu, ale ty, modląc się na językach, ochrzczony Duchem Świętym, tak? Modlisz się, modlisz się. I to, co jest napi- napisane, tak? W mocy Ducha rzeczy tajemne wygłaszasz. I kiedy Duch, Duch Twój się modli, Twój duch jest w stanie modlitwy, rozmodlenia wtedy. I co pokazuje Paweł? Jest czas na modlitwę rozumu, na modlitwę jakby świadomych słów i języka i jest czas na modlitwę ducha. Będę się modlił i tak, i tak, bo obie modlitwy mają swoje, swoją funkcję, mają swoje znaczenie. Będę uwielbiał Boga, tak? Językiem, rozumem, jak, jak również będę y, śpiewał Mu jakby duchem. Modlitwa innymi językami, tak? W ogóle e, dar mówienia innymi językami, bo tak naprawdę też jakby o, o to chodzi. To jest, to mówienie innymi językami to jest jeden z darów Ducha Świętego. Jeden z darów Ducha Świętego. To nie pochodzi od diabła. To da, jeden z darów Ducha Świętego, tak? I on jest dostępny jakby dla każdego nowonarodzonego i tak naprawdę dla każdego jakby ochrzczonego w Duchu, Duchem Świętym. Dla każdego, kto chce. Przypomnę, jaka jest kolejność. Najpierw jest nowe narodzenie. Zachęcam, jeśli po raz pierwszy słuchasz naszego cyklu, zachęcam do tego, żebyś wrócił do wcześniejszych odcinków i przede wszystkim też do tego, który mówi jakby o nowym narodzeniu człowieka. A następnie po nowym narodzeniu chrzest Duchem Świętym, tak? I ten dar jest dostępny dla każdego człowieka. Dar mówienia jakby innymi językami. To bardzo ważny rodzaj modlitwy. Przyjaciele, podsumowując więc, Modlitwa innymi językami nie jest od diabła. Modlitwa innymi językami, tak? Dar mówienia innymi językami, tak? To dar od Boga. To jeden z rodzajów modlitwy, kiedy twój duch jest w stanie permanentnie się modlić, pomimo że rozum tego nie przyswaja. I teraz powiem jeszcze raz to, co powiedziałem na początku. Odniosę się do tych dwóch rowów, które oba są, oba są, są fałszywe i stają się dosyć powszechne. Po pierwsze, pierwsza grupa ludzi, która uważa, że języki są, są od diabła, dlatego, że nie znają prawdy. Przytoczyłem ci prawdę, powiedziałem ci prawdę. Słowo mówi, lud mój ginie, gdyż brak mu poznania. Musisz się otworzyć na tą prawdę. Musisz spokutować z wcześniejszych poglądów, jeśli tak uważałeś, i przyjąć, teraz zgodzić się z tą prawdą. To pierwsza rzecz. Ale druga grupa, drugi rów, która staje gdzieś tam kontra, to próba przeintelektualizowania też kwestii samego, e, samego w ogóle spłycenia chrztu w Duchu Świętym, ale to też nie, nie dzisiaj i modlitwy innymi językami. Jest masę ludzi, którzy intelektualnie próbują powtarzać, tak, to jakby po, po innych osobach, a tak naprawdę nie są w ogóle narodzeni z Bożego Ducha. Nie są ochrzczeni Duchem Świętym. Po prostu podoba im się w kościele jakimś, tak? I zaczynają zachowywać się w taki sam sposób. Natomiast powtórzę jeszcze raz. Dar mówienia innymi językami, tak? Modlitwa innymi językami. To są narzędzia Boże. Ale jest bardzo ważna duchowa kolejność. Duchowa kolejność. Najpierw człowiek musi narodzić się na nowo. Musi spokutować swojego w ogóle życia, grzesznego życia. Przede wszystkim z tego, że nie wybrał Jezusa jako swojego Pana i właściciela, jako, jako swojego Pana i Zbawiciela. Musi narodzić się na nowo. Kiedy rodzi się na nowo, tak? I zgodnie z tym słowem, ale weźmiecie moc, potęgę, siłę, zdolność, możliwości Ducha Świętego. Bierze to przez wiarę, zostaje ochrzczony Duchem Świętym, tak? I jednym jakby ze znaków towarzyszących, tak? Po, po chrzcie Duchem Świętym, to jest jeden z darów, który jest dostępny dla każdej osoby ochrzczonej Duchem Świętym, to jest modlitwa innymi językami, która jest bardzo ważną modlitwą i pełni bardzo ważną funkcję, pomimo że jest nieprzyswajalna e, przez rozum, ale ona nie ma być, nie ma mieć nic wspólnego z rozumem, powtarzając, powtarzając jeszcze raz swo, e, za Pawłem. Bo kto językami mówi, nie dla ludzi mówi, lecz dla Boga, nikt go bowiem nie rozumie, ale on w mocy ducha rzeczy tajemne wygłasza. Bo jeśli się modlę, mówiąc językami, duch mój się modli, ale rozum mój tego nie przyswaja.
Zachęcam, przyjaciele, Was do przesłuchania wszelkich wcześniejszych odcinków naszego cyklu. Ich kolejność nie jest przypadkowa i bądźcie z nami, tak? Będziemy rozkomplikowywali Wasze życie, będziemy udzielali prawdziwych odpowiedzi na ważne pytania dotyczące codziennego życia. O tego, jak osiągnąć sukces w życiu z Bogiem.